Ciekawe, co się stanie, kiedy podniosę ten toporek. Zacznijmy najpierw od innych gier niż Mario, bo tych także nie brakuje w omawianej produkcji. Jednym z pierwszych miejsc, które będzie nam dane zobaczyć, jest Punch Out Pizzeria, nawiązująca do serii gier o tym samym tytule. Wystrój lokalu bazuje na wielu plakatach i obrazach prezentujących bokserów znanych właśnie z tej gry. Mnie najbardziej w oczy rzucił się Glass Joe, czyli nasz pierwszy oponent z Francji, który jest takim chłopcem do bicia, czyli w sumie trochę jak Najman. Jednak oprócz bokserów znanych z gry możemy dostrzec tam coś jeszcze, mianowicie ilustrację kaczki z Duck Hunt. Ileż razy człowiek wkurzał się na psa rechoczącego z naszej porażki. W późniejszej scenie pojawia się w tle jeszcze inna knajpa i tutaj Duck Hunt stanowi już jej główny motyw. Pizzeria posiada automat z grą Jumpman. Jest to pierwsza oficjalna nazwa Mariana, która potem sporadycznie pojawia się też w innych produkcjach. Na maszynie gra niejaki Giuseppe, który jest łudząco podobny do pierwotnej wersji Mario, czyli tej posiadającej odwrotne kolory stroju. W polskiej wersji dubbingowej na pewno tego nie odnotowaliście, ale w wersji amerykańskiej postaci tej głosu użyczył Charles Martinet, czyli osoba, która stanowi oficjalny głos Maria, Waria, Luigiego, a także kilku innych postaci. W pizzerii nasi bohaterowie natrafiają także na swego byłego szefa Spike'a. Jest to postać znana choćby z gry Wrecking Crew, która polegała na zniszczeniu wszystkich murów na planszy. Spike był tam dość nietypowym przeciwnikiem, ponieważ nie zabierał nam życia, a utrudniał nam robotę. Jeśli uderzył w mur, przy którym akurat staliśmy, mogliśmy spaść na niższą kondygnację. Dla mnie Wrecking Crew jest grą dzieciństwa, jednak zdaję sobie sprawę, iż większość z Was mogła w ogóle nie słyszeć o tej produkcji. Reklama stanowi dźwignię handlu i nasi hydraulicy doskonale o tym wiedzą. W jednej z nagranych reklamówek noszą oni charakterystyczne żółte peleryny. Pojawiają się one w Super Mario World i pozwalają na umiarkowane szybowanie. Aby je zdobyć, należy odnaleźć specjalne piórko. Luigi na swojej komórce ustawił dzwonek, który jest motywem konsoli GameCube. Brzmi on następująco.
Na jednej z brooklyńskich ciężarówek możemy zauważyć czarnego gostka z Game & Watch. Była to seria przenośnych konsol z wbudowaną grą. U nas w Polsce takim odpowiednikiem omawianego sprzętu były ruskie jajeczka, które działały na bardzo podobnej zasadzie. W Brooklynie funkcjonuje także Castle Burger, który posiada kształt zamków z klasycznego Super Mario Bros. Z 1985 roku. Reporterka zapewniająca widzów, że powódź w Brooklynie jest pod kontrolą, wygląda bardzo znajomo. Otóż jest to nie kto inny jak Pauline, czyli pierwsza dama w opałach, którą Mario musiał ratować z rąk Donkey Konga. Jej wygląd mocno nawiązuje do tego z Super Mario Odyssey, gdzie Pauline piastowała urząd burmistrza New Donk City. Doniesienia o powodzi w Brooklynie zawierają w sobie jeszcze jeden easter egg. W wiadomościach na dole ekranu pojawia się pasek informujący o gigantycznych krabach w kanałach. Stworzenia tego typu pochodzą z gry Mario Bros., chociaż ich oficjalna nazwa to Sidestepper. Kolejne miejskie plenery Brooklynu pokazują następne konotacje miasta z Nintendo. Znajduje się tam myjnia samochodowa inspirowana grą Balloon Fight z 1984 roku. Wcielamy się w niej w chłopca latającego na balonach, którego zadaniem jest zrzucić oponentów, a przy tym samemu nie utracić swojego środka lokomocji. Gdy walka z Bowserem zostaje wygrana, wśród tłumu możemy zauważyć bardzo istotną dla Nintendo postać. Jest to Satoru Iwata, nieżyjący już prezes Nintendo. Można powiedzieć, że to easter egg na miarę Stana Lee w produkcjach Marvela. W filmie poznajemy też rodzinę Maria i Luigiego. I co ciekawe, Marinette po raz kolejny użycza swego głosu jednej z postaci, a konkretniej ojcu braci. To dość zabawna metafora tego, że Marinette w jakiś sposób przyczynił się do stworzenia tych dwóch bohaterów. Mario w pokoju gra także w grę Kid Icarus z 1986 roku, platformówkę inspirowaną mitologią grecką. Platformówka ta jest dość trudna i nigdy nie udało mi się jej przejść całej. Sam bohater gry, Pit, przez długi czas był dość zapomniany, jednak przywrócono tej postaci blask dzięki umieszczeniu jej w Super Smash Bros. Z kolei nad swoim telewizorem Mario i Luigi trzymają model statku z gier z serii Star Fox, które są kosmicznymi strzelankami z antropomorficznymi zwierzętami w roli głównej. Natomiast za łóżkiem Mario możemy zobaczyć plakat Kapitana Falcona, bohatera serii F-Zero. To seria gier wyścigowych, w których 300 km na godzinę to mniej więcej tyle, co przejście się na spacer z psem. Na jednym z plakatów w mieszkaniu hydraulików dostrzec możemy również polarnego niedźwiedzia z gry Ice Climbers. Jest to przeciwnik, który pojawia się, kiedy zbyt długo stoi się na jednej kondygnacji. Jego skok podwyższa nam teren.
W domu pierwszych klientów braci Mario znajduje się figurka Pikmina, bohatera serii gier strategicznych, które zadebiutowały w 2008 roku. Właściwie to nie bohatera, a wielu bohaterów, ponieważ Pikminy są rasą zamieszkującą pewną planetę. Idąc ulicami Królestwa Grzybów, Mario mija sklep Crazy Cap Store, który pojawił się w Super Mario Odyssey. Następnie pojawia się sklep z antykami, a w nim kwiat bumerangu znany z Super Mario 3D Land, pozytywka z Super Mario Bros. 3, a także charakterystyczny młotek używany przez Jumpmana w grze Donkey Kong. Kto z Was nie kojarzy tego momentu, kiedy Bowser zostaje pokonany, a Toad oznajmia nam, że księżniczka jest w innym zamku? Cóż, w filmowej adaptacji nie dochodzi do porwania księżniczki Peach, ale mimo to twórcom i tak udaje się wykorzystać tę klasyczną kwestię. Strażnicy robią sobie po prostu w ten sposób z Mario żarty, gdy ten pyta, czy może się spotkać z Peach. W zamku księżniczki znajduje się wiele obrazów przedstawiających lokacje z Super Mario 64, ale i nie tylko. Obrazy te prezentują również pustynię znaną z Super Mario Bros. 3, jak i również wyspę Yoshich. Zresztą sam zamek wygląda dokładnie jak ten z Super Mario 64. A jeśli chodzi o Yoshiego, to także będzie nam dane go zobaczyć, a konkretniej całe stado Yoshich. Scena ta trwa dosłownie kilka sekund. Najdziwniejsze jest jednak to, że wśród całej tej gromadki nie uświadczymy żadnego osobnika o zielonym kolorze. Do pewnego momentu, bo w scenie po napisach okazuje się, że znany nam zielony Yoshi ma wykluć się z jaja. Podczas sceny treningu Peach wykonuje przedłużony skok, co jest nawiązaniem do Super Mario Bros. 2. Księżniczka była tam jedną z czterech postaci do wyboru i jej mocna strona polegała właśnie na tym, że mogła przedłużać swój skok. To z kolei w niektórych poziomach pozwalało na łatwiejsze dostanie się w dane miejsce. Sama plansza, na której Mario ma odbyć szkolenie, przypomina coś stworzonego w Super Mario Makerze. Jedną z plansz ukazanych w filmie jest także Sand Kingdom, które stanowi jedną z największych plansz w Super Mario Odyssey. Czymże byłby film o braciach Mario bez dwóch najbardziej charakterystycznych power-upów? Powiększający Mariana grzyb oraz ognisty kwiat to pierwsze wzmacniacze, z którymi zapoznaje się Mario. Kwiaty zdają się mieć w zwyczaju dziko rosnąć na łąkach. Fakt, iż Luigi dostaje się przez rurę do wyjątkowo mrocznego miejsca, nie pozostaje kwestią przypadku. To ewidentna aluzja do gry Luigi's Mansion, gdzie ubrany na zielono hydraulik gra pierwsze skrzypce i zmuszony jest walczyć z duchami. W jednej ze scen Luigi ma retrospekcję, w której powraca do czasów swego dzieciństwa. Projekt małoletnich hydraulików jest tu niemal identyczny jak ten w Yoshi's Island 2. Jest to gra, w której głównymi bohaterami jest grupa Yoshich, które muszą zadbać o bezpieczeństwo małego Mariana, aby ten został doniesiony rodzicom przez bociana. Latająca forteca, za pośrednictwem której porusza się Bowser, pochodzi z gry Paper Mario. Tam pojawiła się ona po raz pierwszy.
Podczas gdy Luigi zostaje uwięziony w klatce, odkrywa on inne istoty zamknięte przez Bowsera. Jedną z nich stanowi Lumen, znany z Super Mario Galaxy. To wyjątkowo zabawna postać, zważywszy na jej depresyjne myśli połączone z masochistycznym szczęściem. Pianino, na którym gra król Bowser, opatrzone jest imieniem Ludwiga von Koopy. Jest on jednym z dzieci Bowsera, najstarszym z synów, z którym Mario zmuszony jest walczyć w Super Mario Bros. 3. Jego postać została oparta na Ludwigu von Beethovenie, o czym świadczyć może charakterystyczny fryz. Jeden z dłuższych segmentów filmu oparty został o serię gier wyścigowych Mario Kart. Kiedy Mario, Peach i Toad muszą wybrać, jak zbudować swoje wózki, narzędzia używane do wyboru każdego elementu przypominają ekran wyboru Mario Kart 8 z 2014 roku. Mario Kart 8 wprowadził również koła antygrawitacyjne, które widzimy w sekwencji pościgu, podczas gdy szybowiec został wprowadzony przez Mario Kart 7 z 2011 roku. Główna scena pościgu odbywa się na Rainbow Road, czyli trasie znajdującej się praktycznie w każdej części omawianej serii. Nie zabrakło również bonusów charakterystycznych dla Mario Kart. Pojawiły się m.in. banany oraz muszle. Zresztą jedna z niebieskich muszli okazała się groźnym żołnierzem Bowsera. Armie Bowsera poruszają się za pośrednictwem clown kopterów, którym Bowser atakował Mario w Super Mario World. Donkey Kong i Mario zostają połknięci przez gigantycznego węgorza Maurei, który to znajdował się we wraku statku w Super Mario 64. Gdy bohaterowie próbują uwolnić się z wnętrza ogromnej ryby, wykorzystują w tym celu latającą beczkę, która pojawia się w Donkey Kong Country. Bowser podczas ceremonii ślubnej jest ubrany w dokładnie ten sam biały strój, co w Super Mario Odyssey. Podczas wspomnianej ceremonii możemy dostrzec gości honorowych. Widzimy króla Bomb Omba, będącego jednym z pierwszych bossów w Super Mario 64. Ginie zresztą podobnie jak w tej grze. Wprawne oko znajdzie również króla Boo, czyli antagonistę znanego choćby z Luigi's Mansion. Jednym z power-upów zdobytych przez Peach jest lodowy kwiat, który po raz pierwszy pojawił się w tomie 5 mangi Super Mario Kun z 1992 roku. Ponadto item ten pojawia się m.in. w Super Mario Galaxy. Jest to kwiat, który potrafi zamrażać przeciwników. Następny power-up stanowi super liść, który pozwala hydraulikowi przywdziać kostium Tanuki, czyli mitycznego stworzenia podobnego do szopa. Nie zabrakło także charakterystycznej gwiazdki dającej supermoce, dzięki której Bowser zostaje pokonany. Wokół niej zresztą kręci się cała oś fabularna. Sposób pokonania Bowsera nawiązuje do Super Mario 64. Hydraulik łapie gada za ogon i rzuca nim na dużą odległość. Jedna z pierwszych scen prezentuje nam walkę armii Bowsera z Królestwem Pingwinów. Czy pojawiają się one w jakiejkolwiek grze z Mario?
Oczywiście, że tak. W Super Mario 64 mamy nawet kilka misji z nimi związanych. Jedną z bardziej dramatycznych jest odnalezienie zaginionego pisklaka i dostarczenie go matce. I tak, niektórzy próbują zrzucić go ze skarpy, niestety gracze to potwory bez serca, sam próbowałem. Podczas narady widzimy planszę przedstawiającą mapę świata. Mamy tu Grzybowe Królestwo oraz Królestwo Kongów. Oprócz tego możemy zaobserwować wyspę Yoshich. Dwie wyspy są pokryte pustkowiem i lawą. Można założyć, że z jednego pochodzi Bowser, a drugie to kraina pingwinów, którą zdewastował. Jednakże mamy jeszcze pustynną wyspę. Niektórzy fani zastanawiają się, czy aby nie jest to aluzja do Królestwa Birabuto z Super Mario Land. Gdyby tak było, mogłoby to oznaczać, że gdzieś tam znajduje się także księżniczka Daisy. Toad, którego Mario spotyka na początku swojej przygody, dzierży patelnię. Jest to broń, którą Peach mogła odblokować w grze Super Mario RPG. Stanowiło to najpotężniejszy jej oręż w całej grze. Walka Mario z Donkey Kongiem rozgrywa się na arenie pełnej małpich widzów. Na trybunach wokół areny możemy zobaczyć jego brata, Diddy Konga, który zadebiutował w 1994 roku w Donkey Kong Country. Następna jest Dixie Kong, dziewczyna Diddy'ego, która po raz pierwszy pojawiła się w 1995 roku w Donkey Kong Country 2. Kolejnym członkiem małpiego tłumu jest Chunky Kong, grywalna postać z Donkey Kong 64. A kiedy Kongi wskakują na gokarty i ruszają na wojnę, możemy również zidentyfikować ulubionego przez fanów specjalistę od transportu Funky Konga, który zadebiutował w Donkey Kong Country, a także Kiddy Konga, jednego z bohaterów Donkey Kong Country 3 z 1996 roku. Natomiast urząd Króla Kongów sprawuje Cranky Kong. I teraz mała ciekawostka związana z tą małpą, a właściwie dwie ciekawostki. Ogólnie w grach ma on być dziadkiem Donkey Konga, jednak w filmie jest jego ojcem. Druga sprawa natomiast polega na tym, że Cranky Kong był pierwszym Donkey Kongiem, jakiego było dane zobaczyć graczom w 1981 roku. Po prostu się zestarzał. Podczas wspomnianej walki Mario, aby zwiększyć swoje szanse, wykorzystuje on dwie znajdźki. Niestety, jedną z nich okazuje się mini grzybek, który po raz pierwszy zadebiutował w Mario Party 4. Ten raczej nie pomaga hydraulikowi w walce z potężnym gorylem. Potem jednak udaje się mu uzyskać strój kota z Super Mario 3D World dzięki pozyskaniu złotego dzwonka. W domu pierwszych i zarazem ostatnich klientów braci Mario znajdziemy jeszcze jeden ciekawy element. Mianowicie ozdobę przypominającą znany nam układ latających murków. Widać także, że Mario jest fanem wrestlingu, ponieważ na ścianie posiada on plakat z postaciami z nintendowskiej gry Pro Wrestling. Kiedy ściana w kanałach zostaje zniszczona, kształt utworzonej dziury jest bardzo podobny do pikselowej głowy pewnego znanego hydraulika.
Podczas wizyty Mario w Królestwie Grzybów na ścianie wisi plakat, na którym widać pewien zespół muzyczny. Jego członkinią jest różowy Toad z warkoczami, czyli Toadette, która pojawiła się w kilku grach z Marianem. Na samym końcu warto wspomnieć o muzyce. W filmie odnajdziemy naprawdę wiele motywów muzycznych znanych z gier o Marianie. Zazwyczaj jest to kilka utworów połączonych ze sobą, których brzmienie zmienia się w zależności od tego, co jest nam dane zobaczyć na ekranie. Niby jest to dość oczywiste, że animacja o Mario powinna mieć muzykę z gier o Mario, ale tutaj przyjdzie nam ją słyszeć praktycznie na każdym kroku. A wy oglądaliście Super Mario Bros. Film? Jeśli jesteście już po seansie, koniecznie dajcie znać, jak wam się podobało. Recenzję ode mnie możecie przeczytać na portalu Filmożercy. Zamieszczam do niej link w opisie. Trzymajcie się tam w jakiś sposób i oby nie zabrakło wam grzybków.